Witam was w odcinku, gdzie będziemy latać na śniegu. Przyjechaliśmy do chłopaków, którzy robią płonące Volvo, które możecie zobaczyć teraz.
Czujesz jakby wachę, teraz jak za nimi się jedzie, jak śmierdzi, te auta są tak podlane.
Te auta są mocno podlane, no ale widzieliście, jak to strzela, tak? Podobnież mają tu dobre miejscówki, bo wczoraj u nas chcieliśmy trochę polatać, ale wiecie, jak to się skończyło? Pouczeniem. <laughs> Więc może tu będzie lepiej, jeszcze na dwa auta. Oni też mają ten napęd w tym Volvo, o dziwo. W sumie może nie o dziwo, może to jest normalne, ja nie wiedziałem na przykład. Wziąłem sanki, więc czekajcie do końca, na pewno zrobimy jakiś kulig. <laughs> I właśnie strzelają. O kurde, jak to słychać z zewnątrz. Na zewnątrz. A jeszcze przed driftowaniem chcieliśmy wymienić te ładne aluski na jakieś brzydsze stalówki, tak w razie jakby coś się stało. A w sumie się stało w tym odcinku, więc oglądajcie do końca. I w poprzednim odcinku, gdzie wymieniliśmy koło, tak mocno je przykręciliśmy udarem, że w ogóle nie chciało się odkręcić. Na szczęście Piotrek ma własny zakład wulkanizacyjny i miał trochę sprzętu specjalistycznego, dzięki czemu w końcu udało się to zdjąć. Także dziękujemy bardzo i zapraszam do oglądania.
Bo to jest ta trasa, to jest to, to zajebiście, ona,
Tak, no prawie już ją zamknęliśmy, no tylko puściliśmy tego cywila.
ona zajebiście wygląda, mega przyjemnie. Tutaj sobie latacie, ćwiczycie sobie.
Po prostu taki ring.
Zajebiście, zajebista mo-,
No.
Ale
No dobra, to
mostka.
wiesz, potem ja mogę też wyjść.
lecimy.
Tak, tak. Zajebioza.
Fajna miejscówka, bo szukaliśmy. Mogło być jeszcze troszkę szersze, ale generalnie spoko.
Nie, szerokościowo szczerze, tutaj ziomek napieprza, ziomek jeździ trumną.
Tylko jedynie, że drzewa są od razu. No bo ogarnia nie to co my.
No ale, ale trumną.
<laughs> No trudno, trudno, no.
Mówisz, że mogło być szersze.
To prawda, to prawda. Kurna, a tu w środku to o wiele lepsze kąty są. Stary. Nie no, to teraz coś tam potrafisz. Oj, ale ładnie się to. Wow.
No i widzowie, wish me luck. Któregoś obok mnie stwierdził, nie, ja nie będę gorszy. Będę poszerzał swoje te możliwości. Rozwalę nas. <laughs> Dlatego ja nie wiem, czy będą następne odcinki. Możliwe, że już nie przeżyjemy tej wyprawy. I kompo też już nie przeżyje tej wyprawy. Bo przed chwilą, kurde, no nie nagraliśmy, ale już prawie był dzwon. Samochód z samochodem. Ale nasze samochód, nie jest czymś innym, więc, więc spokojnie, spokojnie. Wszystko jest w granicach normy i bezpieczeństwa zrobione, więc spokojnie.
Kurde, ty! To był dobry kąt, co?
Mam pojęcie.
Five minutes later.
Za szybko wszedłeś w tą pierwszą fazę.
Wiem, wiem.
E, kurwa, coś się zaczęło dymić.
Oj, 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 oj.
Trochę, trochę spanikował i skręcił kołami.
Bez hamulców.
<laughs> A co tu się stało?
Co się chichrasz?
<laughs> I jak?
No, rozpędziłem się za bardzo.
Ale tak ogólnie.
No to się go pytaj, powiedział, że nie najgorzej.
A wziąłeś ją?
Nie no.
Mamy, nawet ja mam.
On ma, ale wy przygotowaliście linkę, nie wzięliście jej w końcu?
No, nie no, chyba wzięliśmy.
Jak uczeń?
Git.
Git?
Tak, to tutaj teraz mm, nie ostrzegłem przed tym, że ten zakręt ma dwie fazy. I on jakby, w- jakby wszedł w pierwszą, jakby już w drugą wchodził, nie?
A. No, no, no.
I to...
Nie, ja tutaj w chuj za szybko wszedłem, co?
Ale cały czas na skręconych kołach leciałeś.
Bo... Bo chciałem wyhamować, patrzyłem, że nie wyhamował, puściłem ham hamulec i chciałem w lewo dać, to już kurwa też jechał prosto, to już tu pod koniec już miałem takie chuj kurwa pełny but, może coś zrobi.
Jakbyś do...
Ale nie tak źle.
Ustawić, tak?
Co?
Ja mam się ustawiać.
Tak w takim miejscu, że to nie ma lipy.
No weź, to... Trochę zderzaczek.
Dobra, to, to jest część wymienna, która wiadomo, że się w końcu gdzieś...
A ta lampa z przodu nie miała klosza?
Nie, nie miała, ja już rozwaliłem to. <laughs> Ty, stary, tu nie można parkować. <laughs>
Weź to nagle ładnie całe. Ale...
Zapozuj. <laughs>
Wiesz, rozjebane.
Dawaj.
Musiało się tak skończyć.
Zajechaliśmy w to drzewo, wyhamował ostro. W ogóle nie było czuć tego, co?
No ale ty ledwo co jechałeś w to.
No nie było źle.
Dzieci, nie róbcie tego w domu. A mamo, to było, to było C G I, to było komputerowe.
Tak, to jest G T A sześć.
E, tak naprawdę to na symulatorze jeździmy, mam gogle V R.
Kto by się spodziewał, że tak to się skończy dzisiaj?
Dał takim...
No, a mówię, to trzeba się jeszcze trochę wprawić, ja bym tutaj normalnie leciał. Tylko jeszcze trzeba to powiększyć. <laughs> I będzie dobrze.
Kochany.
Kochane trzeba powiększyć, bo to jest główny przeciwnik tutaj, tak naprawdę. Się ruszy, no.
Waliłeś się i nie można wyjechać.
<laughs> Tak, tak. Mamo, to to nie tak.
Już jedź.
I dobra, ten.
Trochę
Czekaj, on zaraz urwie zderzak.
Co?
Urwie zaraz zderzak chyba, wiesz? O ty, stój, stój.
Czekaj. Kurwa, brzuch się oberwał.
Poczekaj, poczekaj. Czekaj, bo tu próg wyskoczył. I on ciągnie zderzak. Ale będzie miał blizny pobojowe, co?
No.
Ten zderzak to już o nic nie haczy.
Nawet nie zdążyłem się przejechać.
Co nie?
<laughs> Co jest?
<laughs>
Ten zderzak o nic nie haczy.
Nie haczy o nic?
Nie.
Skręciło mi bez kierownicy.
Ta, ta, patrz tutaj, zobacz, tu jest korzeń jakiś. Koło się całe skręciło, o korzeń tutaj, widzisz?
Gdzie?
Zobacz, jak tutaj jest zapadnięte, widzisz, o korzeń tutaj.
A, kurwa.
I on to sobie teraz skręcił kołem. To teraz trzeba...
Udało się wyjechać. To są ślady bojowe po wyjeżdżaniu. Zatrzymaliśmy się Na takim konarze.
Tu idealnie wpadło koło na konar, tak.
Tak.
To on się nie rusza. Nie chciał wyjść, nie chciał wyjść.
I wyciągaliśmy go w osiem typa?
Tak, bo po, w końcu stamtąd patrzymy, auto jedzie gdzieś tam.
No.
Nagle wysiada Audi, a z niego czterech typa się pakuje i...
Co nie wyjdzie? Dawaj! No.
No tak to generalnie z autem nic nie jest, oprócz tam zderzaka stylistycznych, ale to tam mniejsza. Ważne, żeby technicznie był sprawny. Dziwne by było, jakbyśmy, jakby się dzisiaj nic nie stało. To by było nietypowe. Nienormalne. Czemu zawsze ty? <laughs>
No nie. To co może kulik, tak spokojniej teraz.
Możemy zrobić coś dla następnego kontentu. Tylko to były takie proste.
O, akurat jeszcze parę boków.
O, no! <laughs>
<laughs>
Oj, to już było grubo.
Eee, nie wiem, dziwny ruch zrobiłeś, że zacząłeś, nagle dokręciłeś do lewej.
No, sam nie wiem, co robiłem.
W sensie mam wrażenie, jakbyś po prostu, wiesz, poczułeś się, że idzie dobrze i nie chciałeś tego stracić, tylko chciałeś go, żeby z powrotem wprowadzić.
Mhm.
Tylko że za duży ten ruch kierownicą zrobiłeś.
Mhm. Aj, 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 aj.
Co się stało?
Coś się stało, no.
Dlaczego? A, nie wiem, czy progu nie urwaliśmy znowu.
Coś się stało, ale nie wiem co. Oj! <laughs>
Co się stało?
No jest po progu, <laughs> generalnie. Nie no, trzeba go urwać.
Tak?
Tak.
Ale co, nie chcesz zaczepić?
No możesz spróbować, no bo ja zjebałem trochę pobocza.
Aha.
Ale się połamał tak, na środku się połamał, połamał generalnie. A to cytrytkowanie potem będzie.
Ja to na razie go nie odczepiajmy, po prostu jedź ostrożnie. Jak już odpadnie, to odpadnie.
Ostrożnie?
Znaczy no, no kurwa, nie, nie.
Szykujemy się do kuligu. Jakby mamy chorego pe- o, te, kameramena, który chce wejść do nas na dach, żeby nas kamerować. Będziemy lecieć za betą. Nie wiem, jaką prędkość osiągniesz. Ja zakładam balaklawę.
Leci twój brat.
Brat Masy Ben.
Tak, o.
Buxton! <laughs> Buxton zakłada balaklawę. I lecimy.
Bo wiesz, o czym ja teraz pomyślałem?
Strasznie mnie ściąga na tą stronę.
Ja pomyślałem, bo, bo nie jest ze środkiem.
Dobra widzowie, lecimy runda druga, ja w różowej balaklawie. Było git teraz. Prędkość nie była zła. Tylko kompot leciał w, za blisko pobocza i ja cały czas leciałem na takie kamulce lodowe na tym śniegu. Ale lecimy dru- rundę drugą, ja się tak łatwo nie poddam.
Stój!
Zajebiście! Haha! Oh yeah! O kurwa! Dobra, to już jest strasznie.
Dobra, takie to było lepsze, no. O! Dobra. O, teraz było zajebiście! Ale pod koniec coś takie drifty robiłem, z boku na bok.
Ty ja to... Ale ja ogólnie widziałem! Ja najbardziej się bałem, że ty wpadniesz pod ich koła.
No to by była lipa. Widać to. Ale zajebiście generalnie. Nic mi się nie stało.
Co, jeszcze raz?
<laughs> Tak. Tak. Mam nadzieję, że zostaliście ukontentowani.
Ulica jest ciężka do jazdy.
Mi się podobało. Ważne, że wszyscy przeżyli. Z pięćdziesiąt na godzinę było według mnie.
No, powinno być, no.
Dupo hamownia mówi pięćdziesiąt na godzinę. Dobra, widzimy się w następnych akcjach.